Witam na kolejnym filmie. Jak widać, pogoda szczupakowa i pierwsze offsetowanie w tym roku. Maximus, 1,5 gramowy hak offsetowy, a tutaj kanibalek, wędki do 21 i do 28 gram ciężar wyrzutowy, Favorita i Dragona, Favorita Skyline, Dragon Pro Guide i tak się bawię na lekko. Przy kanibalu też mam 5-gramową główkę i gdzie mogę zarzucić, tam po prostu to zarzucam, a <laughs> gdzie ziele, no to offsecik leci. Pierw łowiłem na większej wodzie, no nic naprawdę się nie działo. Mówię, dobra, ryzykuję, wpłynę sobie na mniejszą wodę, zobaczę, co tam się dzieje i to był strzał w dziesiątkę. A co się działo, zobaczycie w dalszej części filmu. Jest szczupaczek, ale waleczny. Fajnie, że małe są. Może kiedyś urosną. Zakładałem do zbrojki, bo już jednego miałem i głęboko wziął. No i patrzcie, na większej wodzie byłem 2 godziny i kompletnie nic. Nawet uderzenia, mniejsze, większe przynęty, górki podwodne, trzcinki. A tutaj nieduże to nieduże, ale coś tam wychodzi.
Jest. <laughs> Aj, wy. Wszystko widzę, jeden rocznik dzisiaj występuje. No, ale dobrze, że do zbrojki nie dałem, bo to już była przesada. Są dni, że można, ale są dni takie jak dziś, że lepiej dla rybek nie dawać. Nawet nie wyczułem go. Jest. <laughs> I poszedł. A mógł być czwarty. Jest i na offseta. Tylko biedaczka dociągnąć. Też ten sam rocznik. W samym brzegu. O. No, kiedyś będziesz predator. O. No, jeszcze raz tutaj rzucę, coś tam mi się wydawało, że się ruszyło. Zobaczymy. To pięknie. Z kilometra ten szczupak widzi tą przynętę i co? I nic. Ważne, że tu się chociaż coś dzieje. Miałem piękne uderzenie, ale się kurczę nie wpiął. Może jakoś przepielę do tego jakiegoś większego. Aj, szczupaka. Widać było, że stał na czatach. O.
Mówię, gdzieś stoi i się trafi mu pod pyszczek, to uderza. Piękne miejsce to jest. Ale jest. To lepszejsze. Na 3 razy. Na 3 razy. Szkoda, że ten wcześniejszy nie uderzył, ale... No już kolega 60 może mieć. A tutaj tylko z tego krwawi, więc spokojnie będzie żył. O. Ale fajne branie, no. Raz nie trafił, drugi, za trzecim bam, super.
No nie wierzę, że tam nie będzie. Jakby chciał, to by wyszedł. Bez dwóch zdań. A tu też takie przyjemne miejsce. Taki skraj. Ale nie chcę. A tu? Uhuhu, kolego. Zapolujemy tam na ciebie. Zapolujemy. Jest. Nie wiem, czy większy, raczej chyba nie. Klasyczny. Nie. Nie jesteś zły. <laughs> Nie jesteś zły. Jak mówiłem, właśnie widziałem, że tutaj coś się rzuciło i jest. Obstawiam, że to ten gagatek. Uuu. Ósmy. No, chyba mnie trochę zębem trafiłeś. No ale ważne, że też jesteś cały. Dobra.
No, troszkę trafił mnie. Kolejny może prawie 60-taczek. Zobaczcie, no będzie miał. Aj. No weź, bo to już cię wypuszczam. O. <laughs> Papa. No, coraz, coraz fajniej się powoli robi. Czyli jak gdzieś stoi i chce, to można go dziś skusić. Ja już kończę. Jak widzieliście, zabawa była z początku mniejsze rybki, później dwie sześćdziesiątki. No w takim zielu to już się fajnie pochlupały. Te jedno branie na 3 razy na offsecika, no bajka po prostu. Właśnie jak on chce, no to nawet jak leciutko poczuje ten hak, no to on i tak jeszcze raz drugi za tą przynętą wyjdzie, a jak ma słaby dzień, no to jakbyśmy się nie starali, no to muśnie tylko i nie wetniemy żadnej rybki. Przy kanibalu zdjąłem dozbrojkę po pierwszej rybie, bo widziałem, że było pewne branie i mówię, jak wy tak chcecie, to ja nie będę się bawił z odczepianiem tych maluchów jeszcze z dodatkową dozbrojką, bo to bez sensu po prostu ranić takie ryby i w takie dni no zdejmuję dozbrojkę i stosuję ją tylko wtedy, kiedy jest potrzebna. Dajcie znać, czy też już offsetujecie po zielach, pływacie. Ja dopiero zaczynam taką zabawę. Myślę, że najlepsze jeszcze przed nami. Pozdrawiam Was i do zobaczenia w kolejnych filmach. Cześć Wam!